Czekaj, bo się kurwa gwint rozkręci.
Trzeba.
Ona tu jest i tańczy dla mnie. Dawaj, kurwa, teraz ty. Dawaj, teraz ty. A ładnie śpiewaj. <laughs> Dobrze. Dobrze, Jakiel.
Lubisz to, suko!
Zaraz nas stąd wypierdolą, ale dobrze.
O kurwa.
Musisz do tego prawego albo lewego. To nie jest obojętne. Jeden dmucha, drugi wciąga. No naciśnij, bo nie będziesz wiedział, który jest który. Nie.
Nie działa.
Zły. W złą dziurkę wpychasz.
Chuj, że jest druga w nocy.